Poniedziałek rano. Czujesz się, jakby cię przejechał autobus. Ale nie, to tylko rzeczywistość. Poniedziałki są naprawdę męczące, nie? Zobaczmy, co je takimi sprawia. Po pierwsze, social jet lag. Przez weekend śpimy dłużej, później chodzimy spać, organizm myśli, że jesteśmy w innej strefie czasowej. Zupełnie jak po locie na drugi koniec świata, tylko że tym razem to efekt weekendowego rozregulowania. Po drugie, kortyzol. Hormon stresu rośnie, bo twój mózg wie, że zaraz spotka Excela i ludzi, i szefa. To jak biochemiczna burza w twoim organizmie, która zaczyna się już w niedzielę wieczorem. I jeszcze jedno. Badania pokazują, że w poniedziałek jesteśmy bardziej pesymistyczni. Serio. Nazywa się to Blue Monday Effect. Twój mózg po prostu przestawia się na tryb przetrwanie tygodnia. Więc jeśli poniedziałek boli, to nie lenistwo. To neurobiologia, hormon stresu i weekendowy chaos. Wszystko ma swoje naukowe wytłumaczenie. Zostaw komentarz z emoji, jeśli też masz jetlag z żabki, i daj znać, co najbardziej daje ci w kość w poniedziałki. Zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek, które pomogą ci zrozumieć, dlaczego życie czasem boli, ale zawsze jest fascynujące.